Witajcie, z tej strony Scorpion, oto perfidna potyczka. Pojedynek płomieni, starcie. To pojedynek płomieni, spaczonych płomieni. Sięgnij po talię, moc specjalną i skarb. Jeśli wygrasz, będą twoje. No, zobaczymy, czy będą moje. Wygram, czy przegram. To się okaże.
Fireheart! Kontra Fireheart!
Nie licz na taryfę ulgową. Nie znoszę naśladowców. Proszę cię, to ja jestem tutaj oryginałem.
Okej, coś byśmy sobie wymienili. Na pewno tą kartę i tą. Tą pośrodku zostawimy. Niech mi da dopałkę i zaczynam pierwszy. Dobra. Nie jest źle. Obym tego zaczął być pierwszy. Ma 4 karty i tyle się zastanawia. Bez jaj. To albo leszcz, albo specjalnie to robił. O, wymienił aż tyle kart.
Nigdy nie bój się swojej wewnętrznej mocy.
No to chyba mamy wygraną. Zrobimy tak. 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 No i
Niezapowiedziana kartkówka.
myk. I jeszcze raz.
Niezapowiedziana kartkówka.
I to tyle w temacie. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!